Odkąd cię poznałam, noszę w kieszeni szminkę. To jest bardzo głupie nosić szminkę w kieszeni, gdy ty patrzysz na mnie tak poważnie, jakbyś w moich oczach widział gotycki kościół. A ja nie jestem żadną świątynią, tylko lasem i łąką, drżeniem liści, które garną się do twoich rąk. Patrz, tam z tyłu szumi potok. To jest czas, który ucieka, a ty pozwalasz mu przepływać przez palce i nie chcesz schwytać czasu? I kiedy cię żegnam, moje umalowane wargi pozostają nietknięte. A ja i tak noszę szminkę w kieszeni. Odkąd wiem, że masz bardzo piękne usta.